Siemano, tutaj Czesław, a to jest Czeskie Granie. Dzisiaj pokażę wam betę gry Diablo 3, wielce wyczekiwanej produkcji od Blizzarda. Jesteśmy w menu, tworzę postać, do dyspozycji mamy 5 klas postaci: barbarzyńcę, łowcę demonów, mnicha, jakby to powiedzieć, szamana voodoo oraz czarownika. Tak jak raczej w przypadku dwójki mieliśmy już z góry narzuconą płeć do danej klasy. Tutaj jest zupełnie inaczej. Możemy wybrać płeć dowolną, jaką chcemy. Możemy być i kobietą, i prostym, wielkim chłopem, barbarzyńcą albo barbarzynką. Ła! <laughs> Tak, jest, czuć moc! Okej, nie będę tworzył nowej postaci, chciałem wam tylko pokazać klasy dostępne. Jaka fajna. Chciałem wam tylko pokazać dostępne klasy, wybiorę już stworzoną przez siebie postać. Mam barbarzyńcę, którym przeszedłem już tą betę, oraz szamana voodoo, którego właśnie wybiorę, bo bardzo fajnie nim mi się gra. Bardzo fajnym takim dodatkiem do gry jest proporczyk, który mamy własny. Mój wygląda właśnie w ten sposób. Możemy tutaj zmieniać różne rzeczy, bla bla bla. Czyli taki miły dodatek do gry wieloosobowej. <clears throat> Przepraszam. Okej, tak więc rozpoczynamy rozgrywkę. Bardzo przyjemny panel ładowania. Okej, i jestem w grze, gram szamanem. Postacią specjalizującą się w walce na odległość. O, są grubasy. Są grubasy, bardzo ładne grubasy, z których zobaczycie, co wylatuje, ale mniejsza. Okej, jedna z moich umiejętności to przyzwanie psiurów zagłady. A, już jeden polas. Ale grubasy. Już się rzuciłyście na moje psiary? Jak zobaczycie, na ekranie dzieje się naprawdę sporo. Jest to bardzo fajne, bardzo mi się A, uciekaj, gadasz jak opętany. Łapki spod ziemi. Na ekranie dzieje się naprawdę sporo, mi się to podoba. Czasami można się pogubić, jak widzicie, jak nazwy przedmiotów się pojawiają. Oczywiście można to wyłączyć sobie w menu, jeżeli komuś przeszkadza. Ale chyba nie jest to aż takie uporczywe. Czasami można się pogubić, ale mimo wszystko gra się intuicyjnie. Jeżeli chodzi o moje wrażenia odnośnie tej bety, to są naprawdę pozytywne, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, model rozgrywki i kolorystykę, grafikę. Oglądając pierwsze gameplaye, które wyszły ohoho już dawno temu, bałem się, że gra będzie za bardzo przekolorowana. Może jak pamiętacie, tamta grafika była jasna, kolorowa. Teraz Prawdopodobnie twórcy wzięli sobie wszystkie uwagi fanów do serca i grę trochę przyciemnili, przez co jest mroczna, tak jak poprzednie części, i to naprawdę cieszy. A, idą kolejne szczurki. Bestia! Bestia! Haha! O tak! Tu co przed chwilą wziąłem, co mi się świeci. No nie dadzą powiedzieć, no. <laughs> To co się świeci nad moją głową, to po mapie mamy porozrzucane takie miejsca, po których jak klikniemy w nie, to mamy specjalne bonusy. Co by tu dużo mówić, w drugiej części bodajże też tak było.
Needs more time.
Dawaj, dawaj, Czesław, dawaj! O tak. Tej pani podziękujemy. Tutaj Szarik i Burek atakują moich adwersarzy. O, już po psiurkach. Dobra, się nowe przyzwie. Mam układ ze schroniskiem. Tak więc nie jest źle. Diablo 3 nie wiadomo kiedy się ukaże. Premiera jak na razie dalej nie jest znana. Z różnych źródeł wiadomo, że może być to maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. To naprawdę ile ile ludzi, tyle dat premier.
Needs more time.
Na każdym portalu piszą co innego. Nie pamiętam, czy twórcy określili się co do dokładnej premiery. Naprawdę nie chcę was wprowadzać w błąd, tak więc sobie sprawdźcie sami. Będzie lepszy pasek. Tak wygląda właśnie ekwipunek. Mam określoną ilość miejsca, tak jak w poprzedniej części. Trochę złota już nazbierałem, co fajne. Po przejściu tej bety stworzyłem nową postać i wszystkie złoto, które tamta postać posiadała, przeszła na tą postać. Nie wiem, czy będzie tak samo w wersji pełnej, ale naprawdę bardzo fajny patent. Mi się on podoba, ułatwia kolejną. Jeżeli chcemy rozpocząć od nowa przygodę, nam to ułatwia. Bardzo mi się to podoba. Na Diablo czekałem, czekałem, 12 lat czekałem, jeżeli mam być szczery. Od ała. Praktycznie od premiery dwójki, no może nie od premiery, bo gra wyszła w 2000 roku, ja z dwójką miałem styczność w 2002 roku.
My strike is true. This apprentice's spirit dwells within the unformed land now.
No to od tamtej pory, potem sobie przypomniałem jedynkę, znaczy przypomniałem w sumie.
May the demon
No chciałem po prostu znać tą całą fabułę, niestety jedynki nie przeszedłem. Nie wiem czemu, może zabrakło czasu, może siądę niedługo do niej, kto wie. Może zrobię retrozon z tego na miasto gier. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, 12 lat oczekiwania opłacało się, bo gra jest po prostu miodna. Sam model rozgrywki to jest po prostu piękne. Te rozpadające się ciała. Tu może tak nie widać, ale jeżeli będziecie chcieli, to pokażę wam także grę barbarzyńcą. I tam praktycznie każdy cios jest inny, bo po każdym ciało naszych oponentów inaczej reaguje. Tutaj głowa poleci w inną stronę, tutaj jakieś flaczki wypadną, to rozczłonkuje całą postać. No jest naprawdę... O! Nie zaprosili nas na libację. Strzelaj! Ogólnie co o grze więcej powiedzieć? No nie będę wam tutaj mówił informacji, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś na temat tej gry, a wątpię, że znajdzie się ktoś, kto mało wie na temat tej produkcji, to zapraszam na Miasto Gier. Dzisiaj albo jutro pojawi się tam wideo zapowiedź autorstwa Luka. Z niej dowiecie się naprawdę masy ciekawych rzeczy. Polecam obejrzeć. <laughs> No cóż. Tak, a, są jakieś trupki. Dobra, może pokażę wam inne skille, bo to oczywiście nie wszystkie, które posiadam. Ach, niech się załaduje. To wtedy będę mógł wam je pokazać. Mogę przyzwać pająki, rzucić w sumie... Au, co to, co to, co to, co to? Pomóżcie mi. Okej, pokażę wam te skille. Tutaj są łapy śmierci, jak ja to nazywam. Mamy również pająki i żaby. Pokażę wam na razie pajączki. Jak one się sprawują.
Needs more time.
A, musi się załadować moc, dopiero wam ją pokażę. Niech moc będzie z tobą. A, coś tutaj trochę mocniejszy. <laughs> To było piękne. Nie sądzicie?
Thanks to me.
Jakie to było słodziaszne. Okej, pająki już się załadowały, teraz fajnie by było, jakby przeciwnik jakiś był. Chociaż mogę też użyć. Nie na przeciwnikach, mogę o tak rzucić. Pająki, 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 me pająki. Spidery padły. Idę dalej. Idę, idę i idę. Coś nie mogę dojść. O, jest jakiś grubas. Dostał pająkami. Jak widzicie, ten skill jakoś za ciekawym... Co? O! Teleportuje się. Ale tasiemców. Okej, pajączki sobie poradziły z tasiemcami. To jeszcze został jeden skill do pokazania. Żaby! Ropuchy. Kwasuchy.
Nie ma przeciwników? <laughs> O, nie ma wcale. Okej, żabki. <laughs> I nie załadowało mi się. Trzeba czekać. Okej. Tak więc tak się prezentuje ten skill. Wypuszcza żaby śmierci, które wybuchają przy... Ale się drze ten mój. Jak widzicie, skill nie za ciekawy, no trochę śmieszny, ale o, potrafi namieszać w szykach wroga. Tylko jak widzicie, nie biegną one na przeciwników, tylko jeżeli trafią na ich drogę, wtedy dopiero wybuchają. O, mam bonus do ataku prędkości. Okej, widzę, szarika mi wcięło. Coś go zżarło. Nie za ciekawie, nie za ciekawie. Okej, żeby nie przedłużać. W ogóle nie wiem, po co tą broń noszę, skoro jej nie używam. Ale mniejsza. Żaby! <laughs> O, to się je spustoszenie. <laughs> Ale zabawa. Zabawa przednia. Ale moja postać się drze i to dość dziwnie. Dobra. <laughs> Koniec tej masakry żabiej. To by było na tyle, tak właśnie wygląda rozgrywka szamanem. Jeżeli będziecie chcieli, to pokażę wam również inne klasy postaci. To zależy tylko od was. A ja na ten czas będę się z wami żegnał. Do usłyszenia.
The way opens before you.
Jaką następną grę wezmę pod swoją lupę, nie wiem. Ale możecie spodziewać się, że dowiecie się z innego odcinka więcej. Po prostu tutaj nie chciałem zaśmiecać was informacjami z tego względu, że możecie obejrzeć, tak jak mówiłem, wideo zapowiedź na Mieście Gier. Tak więc zapraszam do obejrzenia głodnych wiedzy. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Siła!